Dnia siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w siedzibie Instytutu Geografii i Przestrzennego Zagospodarowania P A N w Warszawie odbyło się publiczne kolokwium habilitacyjne doktor Marii Bednarek-Szczepańskiej. Osiągnięciem naukowym, będącym podstawą ubiegania się o nadanie stopnia naukowego doktora habilitowanego, jest cykl ośmiu powiązanych tematycznie publikacji pod tytułem Rola społeczności lokalnych w procesach planowania kontrowersyjnych inwestycji na obszarach wiejskich. Decyzją Komisji Habilitacyjnej pani doktor Maria Bednarek-Szczepańska uzyskała stopień naukowy doktora habilitowanego w dziedzinie nauk społecznych w dyscyplinie geografia społeczno-ekonomiczna i gospodarka przestrzenna. Serdecznie gratulujemy.
Badania pani doktor habilitowany Marii Bednarek-Szczepańskiej poruszają bardzo istotną tematykę, nie tylko dla mieszkańców obszarów wiejskich. Warto podkreślić, że rola społeczności lokalnych w procesach planowania kontrowersyjnych inwestycji to złożone zagadnienie o charakterze interdyscyplinarnym na styku geografii i gospodarki przestrzennej, socjologii oraz nauk prawnych i o administracji. Z kontrowersjami wokół lokalizacji inwestycji wiąże się obecne w literaturze naukowej pojęcie NIMBY, Not in my backyard. Oznacza ono sprzeciw społeczności lokalnych wobec powstawania w sąsiedztwie miejsca zamieszkania konkretnych inwestycji, które w ich opinii są uciążliwe i pogarszają jakość życia, przy jednoczesnej aprobacie dla danego typu inwestycji, ale w innej lokalizacji. W swoich pracach badaczka dąży do określenia uwarunkowań i prawidłowości występowania społecznej opozycji wobec kontrowersyjnych inwestycji oraz wpływu społeczności lokalnych na procesy ich planowania na obszarach wiejskich w Polsce. W publikacjach zidentyfikowano przestrzenne prawidłowości występowania sprzeciwu społecznego wobec takich inwestycji oraz ustalono czynniki wpływające na zaangażowanie mieszkańców obszarów wiejskich w działania przeciwko ich lokalizacji. Pani Maria dokonała także diagnozy mechanizmów wpływu społeczności lokalnych na decyzje podejmowane w procesach planowania kontrowersyjnych inwestycji, ze szczególnym uwzględnieniem decyzji środowiskowych. Co istotne, oceniła społeczne efekty antagonizmów wokół takich przedsięwzięć w skali lokalnej. Ciekawym wnioskiem jest to, że problem niechcianej inwestycji stawał się w wielu przypadkach katalizatorem aktywności mieszkańców wsi w sferze publicznej. W swoich pracach badaczka udowodniła, że ta oddolna mobilizacja społeczna przekłada się na decyzje organów władzy publicznej, a co za tym idzie, ma bezpośredni lub pośredni wpływ na losy kontrowersyjnych inwestycji.
Z geograficznego punktu widzenia najbardziej charakterystyczna jest koncentracja konfliktów wokół planowanych inwestycji na obszarach otaczających duże miasta. Pani Maria zidentyfikowała konflikty w pierścieniach podmiejskich w przypadku większości ośrodków liczących powyżej stu tysięcy mieszkańców. Największa gęstość takich zdarzeń występowała w sąsiedztwie Poznania, Warszawy, Trójmiasta, Wrocławia, Opola, Kielc i Rzeszowa, a także w pasie pomiędzy aglomeracjami śląską i krakowską. Koncentracja przestrzenna zidentyfikowanych protestów zmniejszała się wraz ze wzrostem odległości od dużego miasta.